Siemanko, dziś pogadamy sobie o markach samochodów, które już nie istnieją. Będzie zarówno o producentach, którzy zniknęli stosunkowo niedawno, jak i o takich, których nie ma na rynku od wielu, wielu lat. A no i co najważniejsze, przyjrzymy się najciekawszym samochodom, jakie przyszło im wyprodukować. Nie przedłużając więc, zaczynamy. A zaczynamy od auta, które większości z Was pewnie może nie być do końca znane, czyli od zaprezentowanego w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku A M C Eagle. Wygląda trochę jak takie nie wiadomo co, a fakty są takie, że temu samochodowi przypisuje się miano pierwszego crossovera w historii. Tak naprawdę samochód ten powstał na bazie modeli A M C Concord i A M C Spirit. Otrzymał podniesione zawieszenie, większe koła, napęd na cztery koła i plastikowe poszerzenia nadkoli. To trochę bardziej pasuje do idei samochodów safari, takich jak chociażby to B M W E czterdzieści sześć, ale tak ideologicznie patrząc, faktycznie można mu przypisać tytuł przodka crossoverów. Eagle był również pierwszym produkcyjnym amerykańskim samochodem wyposażonym w stały napęd na cztery koła. Auto miało pełnić rolę czegoś, co za rozsądne pieniądze da relatywnie wysoki komfort na asfalcie, jak i poza nim. A do tego wszystkiego posiadało stosunkowo niewielkie silniki jak na U S A, bo trzon sprzedaży stanowiły dwuipółlitrowe rzędowe czwórki. A M C w ogóle to American Motors Corporation, czyli nazwa marki jest tak amerykańska, jak amerykańska nazwa marki w ogóle tylko może być. Problemy A M C rozpoczęły się w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym dziewiątym roku, czyli dokładnie w roku, w którym światło dzienne ujrzał ich model Eagle. Wtedy też marka A M C została zakupiona przez Renault i przez kilka lat działała, posiadając europejskiego producenta jako głównego udziałowca. Ale w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku pod swoim domem zastrzelony został ówczesny szef Renault Georges Besse, który stał murem za marką A M C. Natomiast po jego śmierci okazało się, że nikt, kto stoi wysoko w strukturach Renault, nie podziela jego zdania. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym siódmym roku A M C więc znowu zmieniło właściciela, którym tym razem stał się Chrysler i który zadecydował o ostatecznym końcu istnienia tej marki. Autobianchi A sto dwanaście Abarth, czyli znowu nazwa marki, która może brzmieć nieco egzotycznie, ale jeżeli oglądacie uważnie nasze filmy, to bardzo dobrze wiecie, że A sto dwanaście Abarth to auto będące pierwszym w historii hot hatchem. Mimo że wielu z Was może myśleć, że był nim Volkswagen Golf G T I pierwszej generacji. Model A sto dwanaście był produkowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego dziewiątego roku i był to niewielki trzydrzwiowy hatchback stanowiący swego rodzaju eksperyment, ponieważ taki typ nadwozia w tamtych czasach jeszcze kompletnie nie był popularny.
Samochód jednak okazał się potężnym sukcesem i już w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku, czyli lata przed tym, gdy ktokolwiek usłyszał w ogóle, że istnieje coś takiego jak Volkswagen Golf, powstała usportowiona wersja tego samochodu o oznaczeniu Abarth, która posiadała między innymi wzmocniony silnik, przeprojektowany układ hamulcowy i dodatkowe wskaźniki temperatury i ciśnienia oleju wewnątrz. Czyli A sto dwanaście Abarth posiadał dodatki sprawiające, że jest nieco bardziej sportowy niż swoja bazowa wersja, co jest dokładnie schematem, którego nawet w dzisiejszych czasach trzymają się wszyscy producenci hot hatchy. A czym w ogóle była marka Autobianchi? Ta marka powstała tak naprawdę z wspólnej inwestycji Fiata, Pirelli oraz marki Bianchi i można powiedzieć, że przez większość czasu traktowana była przez Fiata jak przynęta. To znaczy Fiat wymyślał jakiś samochód, wypuszczał go na rynek pod brandem Autobianchi, a gdy widział, że auto się przyjmowało na rynku, wypuszczał coś podobnego, ale już jako Fiata. Ostatnim modelem, który dzierżył logo Autobianchi, był model Y dziesięć, ale pod taką nazwą to auto było sprzedawane wyłącznie na rynku włoskim, portugalskim, francuskim i japońskim. Wszędzie indziej była to Lancia Y dziesięć. Fiat oczywiście był również właścicielem włoskiej Lanci, więc stąd też tutaj takie zawiłości. Po wprowadzeniu Y dziesięć Fiat stwierdził, że w sumie to Autobianchi nie jest mu specjalnie potrzebne i tak też marka tam na zawsze zniknęła z rynku. A w ogóle to przypominam, że już w najbliższy piątek oraz nadchodzący poniedziałek nasza polska reprezentacja zagra w Lidze Narodów. W piątek zawalczymy z Portugalią, a w poniedziałek zawalczymy z Szkocją. No i tak się składa, że partnerem dzisiejszego odcinka jest oficjalny sponsor polskiej reprezentacji, czyli S T S. Wspólnie z S T S-em przygotowaliśmy dla Was specjalną, limitowaną akcję, gdzie przy rejestracji, korzystając z kodu W W I T S T S, otrzymacie dwieście złotych bonusu za obstawienie, że polska reprezentacja strzeli bramkę w jednym z tych dwóch meczy. Podpowiem tylko, że statystyki są takie, że w ostatnich czterech meczach polskiej reprezentacji z Portugalią strzeliliśmy cztery bramki, natomiast w czterech ostatnich meczach z Szkocją strzeliliśmy osiem bramek. Ja bym na pewno obstawił na bramkę w meczu Polski ze Szkocją, choć bramka z Portugalią też jest całkiem prawdopodobna, no w końcu w ostatnim meczu z Portugalią nam się to udało. Wygrany zakład na bramkę oraz wygrany cały kupon oznacza oczywiście, że dostajecie nie tylko kasę z samego kuponu, ale również te dodatkowe dwieście złotych. A jakby tego było mało, ta akcja łączy się z promocją powitalną, gdzie po rejestracji z naszym kodem do zgarnięcia macie gwarantowane sześćset sześćdziesiąt złotych. Link do szczegółów zostawiam Wam w opisie tego filmu. Pamiętajcie oczywiście o kodzie W W I T S T S, no i pamiętajcie, że ta oferta jest skierowana wyłącznie do osób pełnoletnich.
De Tomaso Pantera. Nazwę tego auta myślę, że zdecydowana większość z Was musiała kiedyś w swoim życiu słyszeć, ale jednocześnie myślę, że jest sporo osób, które nie wiedzą, co to w ogóle jest za twór. Pantera zaczęła być produkowana w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pierwszym roku pod wodzą włoskiej marki De Tomaso. Mimo że marka była włoska, to głównym przeznaczeniem tego samochodu miał być rynek amerykański. Co więcej, takie auto posiadał swego czasu nawet sam Elvis Presley. Mimo niezbyt powalającej jakości wykonania samochodu, Pantera jakoś się sprzedawała i istniała na rynku przez dwadzieścia lat, aż do roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego. I właśnie na początku lat dziewięćdziesiątych marka De Tomaso napotkała trudne czasy. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku próbowali wdrożyć do produkcji model Guara, którego produkcja finalnie zakończyła się na zaledwie pięćdziesięciu egzemplarzach. W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku zaprezentowali obrzydliwego De Tomaso Bigua, na uruchomienie produkcji którego nawet nie mieli pieniędzy. Ostateczny schyłek marki przypada jednak na wczesne lata dwutysięczne, bo w dwutysięcznym roku właśnie założyciel marki Alejandro de Tomaso po udarze mózgu przekazał władzę nad marką swojemu partnerowi biznesowemu. Po śmierci Alejandro natomiast w dwa tysiące czwartym roku marka oficjalnie ogłosiła bankructwo i zniknęła z rynku. Jensen Interceptor, czyli brytyjskie coupé w dość nietuzinkowym wydaniu. To auto miało być alternatywą dla osób poszukujących Grand Tourera o nieco bardziej cywilizowanej naturze niż Aston Martin. Interceptor napędzany był silnikami sześć trzy oraz siedem dwa V osiem, które zapewniały potężny przeciąg już w niskich zakresach momentu obrotowego. Auto było w ogóle zbudowane dosyć mocno wedle amerykańskiej filozofii, czyli wkładamy ogromny silnik pod maskę, a to, co się później będzie działo z układem kierowniczym i zawieszeniem, to zobaczymy. Najbardziej niezwykłe jednak chyba jest to, że na bazie modelu Interceptor powstał model F F, który był pierwszym osobowym samochodem w historii wyposażonym w napęd na cztery koła. Wielu mogłoby sądzić, że pierwsze było Audi Quattro albo że pierwsze było Subaru Leone, ale nie, pierwszy był brytyjski Jensen. Niestety tak naprawdę Interceptor stał się ostatnim samochodem produkowanym przez tę markę, ponieważ w latach siedemdziesiątych ta wpadła w potężne kłopoty finansowe. Co ciekawe, pod koniec lat dziewięćdziesiątych brytyjski rząd swoimi pieniędzmi postanowił Jensenowi dać jeszcze jedną szansę. I tak powstał Jensen S V osiem, który jednak stał się wyłącznie gwoździem do trumny dla tego producenta. Podczas prezentacji tego samochodu Jensen rzekomo zgarnął zaliczki na trzysta samochodów, później oficjalnie potwierdzonych zostało sto dziesięć zamówień, a finalnie fabrykę opuściło dwadzieścia samochodów. N S U R O osiemdziesiąt, czyli twór marki, która jest pierwszym producentem samochodów, który postanowił stosować silniki Wankla. Produkcja modelu R O osiemdziesiąt rozpoczęła się w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym siódmym roku, czyli dwa lata przed przejęciem N S U przez Audi. Auto miało być rewolucją na rynku i miało być niewielkim rodzinnym sedanem, który będzie ważył osiemset kilogramów, który będzie miał osiemdziesiąt koni mechanicznych i który będzie spalał osiem litrów na sto kilometrów. W rzeczywistości udało im się stworzyć auto, które ważyło tysiąc dwieście kilogramów, miało sto piętnaście koni mechanicznych i spalało siedemnaście litrów na sto kilometrów. No, <laughs> jakby co powiedzieć, trochę się minęli. Do tego okazało się, że silniki Wankla sprawiają bardzo dużo problemów. I z tego miejsca pozdrawiam serdecznie wszystkich fanów Wankli. A to oznaczało też potężne tarapaty finansowe dla marki N S U. I dlatego też ta w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym dziewiątym roku została przejęta przez Audi. Mimo wszystko produkcja R O osiemdziesiąt nadal trwała aż do tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego siódmego roku. A w latach siedemdziesiątych do Audi dołączył niejaki Ferdinand Piëch, znany również jako Wankel Killer, który delikatnie zasugerował, by marka N S U się już nie pogrążała i po prostu odeszła w niepamięć. Pontiac Firebird, czyli samochód, który miał być konkurentem dla Forda Mustanga. Pontiac był marką, która należała do General Motors i pierwotnie chcieli stworzyć dwuosobowe sportowe auto. Z uwagi jednak na obawy G M-u, że stworzą w ten sposób konkurencję dla Corvetty, dali Pontiacowi płytę podłogową Camaro, by stworzyli konkurenta dla Camaro. Logiczne. Ten świetnie prezentujący się ponycar był produkowany od tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego siódmego roku i niestety, ale od zawsze stał w cieniu swoich dużo bardziej znanych i rozpoznawalnych konkurentów. Firebird produkowany był w czterech generacjach, z czego ostatnia powstawała od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego drugiego do dwa tysiące drugiego roku i wyglądała jak... no... Wyglądała słabo. Pontiac jako marka istniał na rynku od tysiąc dziewięćset dwudziestego szóstego roku, więc jest marką, która ma potężną historię i niestety jest również marką, która zniknęła z rynku. Miało to miejsce dokładnie w dwa tysiące dziesiątym roku, kiedy G M w obliczu kryzysu finansowego zreflektował się, że chyba ma zbyt dużo marek w swoim portfolio. Niektóre marki postanowił utrzymać przy życiu, niektóre postanowił uśmiercić i taki właśnie los niestety, ale spotkał Pontiaca. Jest jeszcze jeden ikoniczny samochód. Ikoniczny zwłaszcza z uwagi na swój spoiler, który produkowany był przez nieistniejącą już markę. Plymouth Road Runner Superbird. Road Runner w przeciwieństwie do Firebirda był muscle carem, a nie pony carem. Świadczyły o tym Między innymi potężne wymiary tego samochodu oraz potężne ponad siedmiolitrowe V osiem lądujące pod jego maską. Roadrunnery zaczęły być produkowane w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym ósmym roku, a w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym pojawiło się coś, co wyglądało, jakby przyleciało na planetę Ziemia z kosmosu. To nadal jest Road Runner, ale z potężnie przeprojektowanym frontem oraz oczywiście gigantycznym trzepakiem na klapie bagażnika. To auto powstało przede wszystkim z uwagi na to, że na przełomie lat sześćdziesiątych i siedemdziesiątych amerykańscy producenci biorący udział w wyścigach NASCAR zaczęli zauważać i analizować, że istnieje coś takiego jak aerodynamika. No i by coś takiego mogło się ścigać po ogromnych owalnych torach, Plymouth musiał wyprodukować jego wersję drogową. W sumie powstało tysiąc dziewięćset dwadzieścia sztuk tego niesamowitego tworu z ponad sześćdziesięciocentymetrowym spoilerem, którego uważam za jedno z najbardziej niezwykłych amerykańskich aut w historii. Schyłek marki Plymouth natomiast przypada na końcówkę lat dziewięćdziesiątych, kiedy to w trudnej sytuacji finansowej marka ta próbowała się uratować, wypuszczając do sprzedaży model Prowler. Każdy normalny producent samochodów w takich okolicznościach pewnie próbowałby z czymś, co ma szansę sprzedać się w dużej ilości, natomiast Plymouth postawił wszystko na jedną kartę i niestety, ale przegrał. Saab dziewięć dziewięć Turbo, czyli samochód, który większość z Was kojarzy jako pierwsze w historii auto z turbodoładowaniem. Co nie jest prawdą. Prawda jest taka, że ten samochód spopularyzował turbosprężarki. Zrobił to dokładnie w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku i pokazał całemu przemysłowi motoryzacyjnemu, że można zrobić samochód z turbodoładowaniem, który nie będzie się psuł i nie będzie miał turbodziury większej niż dupa twojej... Co? Nie, to chyba jakiś błąd jest w scenariuszu. Saaby w ogóle przez lata były uznawane za najbezpieczniejsze samochody, jakie w ogóle da się kupić. Jest to marka z niesamowitymi korzeniami i historią, o której swoją drogą nagraliśmy dosyć obszerny materiał, zapraszam serdecznie. Historia Saaba jednak została brutalnie zakończona w dwa tysiące dziesiątym roku w dokładnie taki sam sposób jak historia Pontiaca. To znaczy Saab również należał do General Motors, który stwierdził, że najwyższy czas, by się go pozbyć. Teoretycznie Saab został wykupiony przez chińską markę N E V S, która miała produkować elektryczną wersję modelu dziewięć trzy, ale historia z tym związana jest dosyć burzliwa, ma pełno zwrotów akcji, a co za tym idzie, nie ma happy endu. A oto przed wami jeden z najbardziej luksusowych i prestiżowych samochodów z czasów, gdy Europa była pod mocnym wpływem Z S R R, czyli Tatra sześćset trzynaście. Ciężarówki marki Tatra z pewnością kojarzycie. O ich samochodach natomiast mówi się zdecydowanie mniej, mimo iż uważam, że te zasługują na zainteresowanie. Tatra sześćset trzynaście była luksusowym, ponad pięciometrowym sedanem produkowanym od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego do tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego szóstego roku. Auto było napędzane trzy i pół litrową V osiem chłodzoną powietrzem, zamontowaną za tylną osią. Więc można powiedzieć, że jest to takie luksusowe czechosłowackie Porsche dziewięćset jedenaście. Ostatnim samochodem produkowanym przez Tatrę był model siedemset, będący tak naprawdę sześćset trzynaście po delikatnych modyfikacjach. I teoretycznie marka Tatra nadal istnieje, ale produkcją samochodów osobowych nie zajmują się już od blisko dwudziestu pięciu lat. I na marce Tatra kończymy dzisiejszy odcinek, za którego oglądanie Wam bardzo pięknie dziękuję. Trzymajcie się, na razie.